Elo, elo, z tej strony Cojoter 220, dzisiaj znowu są to ze mną debile.
Proste.
Bynajmniej jeden, znaczy nie. Znaczy chodzi o mnie.
Ohoho.
Pedale.
Chodzi o mnie. No to jest to uczucie, kiedy kogoś obrażasz, po czym on podsłuchuje i mówisz, że to nie on jednak.
Prawe.
Ale ładne!
Takie że tu mówisz na głos.
Ale to miejsce jest ładne.
O!
What? Jak?
Nie wiem. Musisz się odbić od tej podłogi na elytrze i wrócić. Tutaj na mój muchomor.
A, dobra, już wiem.
Aż taki domek mam ochotę zbudować na Domczersach, Natalia.
Już tu nie umiem budować.
Ej, ładny.
Ja byłem w środku. Cześć, Natalia.
Ja, hello.
Siema! Jesteś w terrarium teraz.
O nie, o nie, tam są padżongi.
Jesteś w moim terrarium.
Już nie.
Hello, dzień dobry.
Pedale. Bum.
Co dalej?
A.
Ej, tu.
Co?
Pada.
A. Aha. Fajnie.
Co?
Bum.
A. No nie!
<laughs> Harry.
Dobra. Hahari, bo smak radości dla dzieci i dorosłych. <laughs>
<laughs> Ej, bo to Tomek, możesz to na elytrze skrzyżować tutaj.
Oho, ale troll! Ale troll. Dobra, jestem na 30.
Gdzie to what?
Tomek, wróć się.
Gdzie?
Tu. Do tej jaskini jakby.
A.
Ale kolejny troll. Ile tu trolli na tej mapie jest, więc uwaga na trollowisko. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie trollowisko, Jezu.
Możesz tutaj elytrą się ten.
Ale schiza po prostu.
Super. 3M.
Ała, myślałam, że to woda! Aha, bo to jest woda.
Najgorzej, byłem już daleko. Ała, za co?
Dlaczego mnie uderzyłaś?
<laughs> O!
Tomek, Tomek, na barana dawaj.
Nie.
To ja tu zostanę.
A, uuu. Idź. O. Dobra.
Co wy tam robicie?
Nie doskoczyłem.
O Jezus Maria.
Spojrzał się na mnie i nie doskoczył. Ej, what? Gdzie teraz? A.
Ej, właśnie sobie zdałem sprawę, że już mam więcej odcinków z tego niż z Kojorwi. Dlatego się spytam, jak tam jutro do szkoły idziecie, bo pewnie to wrzucę 28 maja.
Ja mam wolne. Gdzie tam?
Ja mam wolne cały tydzień.
Jutro jest niedziela.
Chłopie, ja mówię, że to 28 maja pewnie wrzucę.
What the fuck?
Bo...
Co dalej? A. Wait.
No i co za... No co za typ?
Natalia też, Natalia też, Natalia też.
Ale co?
<laughs> Widziałem elytrę na jej plecach, jak leci.
Czy ty możesz przestać mapę robić?
Nie leciałam. Ja to normalnie zrobiłam parkurem. Wytyfy.
Co za typ?
Poza tym... <clears throat> No ty, no typie!
No cepie.
Stop!
Okej.
Stop now or you...
Okay. Are you? Piękne. Stop now or you kick.
Zrzuć go. <laughs> No nie! <laughs> No nie!
Siema. Siema,
Tak, tak padł.
ja tu byłem. Ja tu byłem.
No.
Zepchałem cię? Powiedz, że tak. No niestety.
Nie było cię nigdzie. Czemu? Ale mnie cofło? Halo, tam?
No czy ty mógłbyś przestać tą mapę cheatować?
Co ci chodzi?
No o gówno, wiesz?
O gówno.
Tomeczku. Kurde.
No.
Wy stoicie
Powiedz do mnie tak jeszcze raz.
w miejscu,
I fucking dare you.
tak laguje. Bana.
Nie.
Nie ma banowania. A mam lagi.
Nie.
Brawo ty. No karma za cheatowanie.
Nie cheatuj! Daj mi tą elytrę!
Już zdejmuję. Tylko mnie nie bij.
I stąd wyjdź!
Nie, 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 no to... <laughs>
O nie! O nie, to jest czasowe.
Ale ja tam byłem. <laughs>
No ale cheatowałeś, nie ma. Dawid!
No, ustawiłem spawn pointa, prawda? Ustawiłem. Brawo, dobrze ci tak.
No chłopie, jak ja już tam byłem.
Przestań cheatować!
Nie, nie cheatuję.
Cheatujesz.
Nie.
Bycie z cheatem się nie liczy.
To jest czasowe.
Pog?
O.
Rip. O no.
Ej, ten mechanizm jest fajny!
Nie zaliczyło mi tutaj spawn pointa. Tam. Nie, nie to. Spawn point.
Ej, no teraz nie zcheatowałem z wejściem tu. No ej!
Wiem.
Nie zcheatowałem z wejściem tu, a i tak gonga na ryj dostałem, nie?
Chciałam się wyżyć.
No nie.
Ej, ale ten mechanizm jest fajny.
Zostałem zepchany przez jakieś śnieżki chyba.
Przeze mnie.
A.
Czemu ty jęczysz?
Bo dostawałem damage. I was taking damage.
No.
No zepchało mnie. Gnójstwo, ustrojstwo, jedno gówno.
Zrobiłem to!
Ja też.
O, szajse.
Tylko co dalej?
No to mnie spycha zamiast mi pomagać, no.
Dobra, easy. Już 2 godziny.
Kurde, spadłam. Dupa.
O, cześć, dzień dobry.
Źle poszłeś.
Serio. Are you for fucking real? Oh my god.
No! No! Tomek! No to za typ.
Przepraszam, I'm sorry.
No co jest?
<laughs>
Co? Jakie? Mam dosyć już tego. Jak ja przeskoczyłem już tamto dwa razy i mnie zepchało, bo mój...
O no, spadłem.
Jest!
Nie jest.
No co? Ja już mam dość, ja już mam dość, nie. Nie. Fuck off. Fuck off z tym.
Ale stra, ale stra.
Fuck off z tym.
Ale holy.
Zgadza.
Ja już się uspokoiłem nawet. Jesus Christ.
Ja bunny hopa teraz walę.
Ciekawe, gdyby w Minecrafcie nie był auto jump. W sensie, wiesz, że skaczesz jak, że wiesz. God damn it, zrąbałem.
Nie wiem. Gdzie teraz?
Teraz musisz przeskoczyć na ten ciupek.
Ten?
No, ten z przodu. No, teraz na ten wyższy, ten, na slime blocka i dałeś radę.
No co jest? Cofło mnie! Nie, nie mam do tego już sił, przysięgam. Ja już do tego sił nie mam.
Jej! Holy shit, ale ładne.
Jak mnie... Ale mnie cofa.
O mój Boże.
Ale stra. Ej, bez kitu, ale efekt.
To jest naprawdę ładne.
No! Co za typ?
Co? Normalnie tu skoczyłem.
No to czemu dalej strasz?
Bo mnie cofło i myślałem, że zginąłem.
Ale ci skięło.
Ale ciemno.
No to jest mój internet, a. Ja już tu nagrywam, to jest 10 minut dopiero, dobra. No, chcesz mnie zepchać?
Ej, gdzie wyście poszli?
Blokowałeś mi przejście.
Aha, bo tam, aha. No jak wyście dalej poszli?
Normalnie.
Normalnie. <laughs> Tomek pomagający nam. My. Normalnie. Tomek. Please. Dobra, ja idę ze dwóch, czekajcie.
Jej! Dobra, idziemy, spychamy go, dawaj. Szybko.
Tutaj masą, no to masą.
Jej! Aha, on tu ma spawn pointa, dobra, fajnie.
No.
Guess I'm gonna make the parkour. Dosłownie w każdej grze mobilnej jak ktoś skacze.
To wcześniej brzmiało jak ten, jak skaczący Water Girl i Water Boy.
Oh shit, serio? Oni tak brzmią?
No?
Okej.
Tak.
Ja w to ostatnio grałem w trójce, jakby jeszcze chodziłem tam do trójki, do Bywelca.
W sensie to na początku jak tak ten. Co?
Czyli z dobre 8 lat temu jakieś.
O mój Boże.
Oj, no nie, nie doskoczyłem.
Nadchodzę. No ała, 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 ała. Tylko chwilę człowieka nie ma, a oni już przechodzą parkury. No i on mnie bije!
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
I ja nie mogę przyjść, bo Tomek mnie bije.
No. Ale o co ci chodzi?
Nie cierpię tego gnoja, zabierzcie go.
No nie!
No co? To jest zrąbane, Tomek. Jak twój brat.
Ty jesteś zrobiony, to jest łatwe, ja po prostu nie doskoczyłem.
Nic nie widziałeś.
No, spróbuj. Dobrze, że bloka, żeby nie można było cheatować.
Skipnęłam przez przypadek dwa poziomy. Ej, skipnęłam przez przypadek dwa poziomy.
No, dowracaj się.
Tak?
Ale ja nawet nie wiem, gdzie są te poziomy.
O, okej, dobra, to było dziwne. No, nie!
Bez kitu.
Ciągę tą elytrę.
Czekaj. Dziękuję.
Chowaj to!
Nie zdążyłem. Walłem spam pointa, ale po śmierci. I co?
Okej.
I gówno.
Dobra, dam radę.
Już w spam pointa walę, bo nie mam psychy.
Jak ty dwa poziomy przeskoczyłeś, what?
Dziękuję. No, wiedziałem.
Ej, what? Aha, raz.
O shit! Ej, tutaj będzie długi lot elytrą.
O, elitra, mumu.
Oui, oui.
No kurna! Jestem debilem.
Każdy to wie.
No.
Nie każdy.
Chyba każdy.
Nie każdy. Nie wiedzą o tym ludzie, którzy mnie nie znają.
Ej, przeskoczyłem poziom, lol.
Ja wcześniej przeskoczyłam chyba dwa.
Easy.
Tomek też.
On przeskoczył jeden.
Aha, jestem na poziomie wcześniej, dobra, fajnie.
Ej, zaraz poszukam te.
Co?
Zaraz poszukam jakiejś mapki do latania elytrą, co nie?
O, kill me.
Jak skończymy to.
Wiesz, co tu się przyda? Bajbot.
Ej, what?
Skipnąłem poziom!
Jezu, już każdy skipnął poziom. A ten się jara.
No i spadłem.
Ke? Ke? Ej, nie rozumiem. Halo, mózg mnie boli.
<laughs> Mnie łeb już boli. I serio, gdyby mi rodzice powiedzieli teraz, że to od komputera, to bym się nawet zgodził.
No jestem przy... Oh my god.
Ej, ale ten lot elytrą jest naprawdę długi.
Nie rozumiem. Ej, co? Ej, gdzie ty? He?
The fuck?
O.
Nie rozumiem tej mapy.
No właśnie ja też tam na tym jednym poziomie, co właśnie skipnęłam, to było straszne.
Ja jestem na tym poziomie, co jest czerwony i niebieski, ten z Netheru teraz.
Dawid, co ty tam cheatujesz?
Właśnie nic, chciałem elytrę ściągnąć, bo miałem ją założoną. I przez to mi zrąbało coś. I powiedziałaś słowo, które teraz naprawdę nie chciałem usłyszeć. Bo nic nie zrobiłem.
Czyli?
No. Nie rozumiem tego. Weź mi ktoś pomóż. Mózg mnie
Co?
Nie oszukuj.
boli.
Jak będziesz miał tam wodę, co nie, którą pominąłeś, to będziesz musiał do niej płynąć. <laughs> Mam nadzieję, że pomogłem.
Tam jest wodospad i tam musisz po nim popłynąć.
On ten wodospad minął, Natalia.
Wiecie, bo ten wodospad nie powinno się nim płynąć tak naprawdę.
No bo właśnie teraz jestem na górze tego wodospadu.
Cześć, Natalia.
Nienawidzę cię. Wiesz o tym?
Też cię kocham.
Ja cię i mnie.
No gunwo, psie.
Markera podłoga swan in lava.
<laughs> On pewnie pomylił wodospady.
Nie.
Ej, wygrałam.
No, ukończyłaś. Właśnie, już kończymy poziom.
Nie boli. No to ale jak skończyłaś, to weź się tepnij mi pomóż.
Ej, jeszcze nie skończyłam. Muszę jeszcze dojść do końca.
Będzie 5 odcinków z tego.
Dajcie ten parkour. Jest, ej, jest tutaj Download Planet Parkour 1. <laughs> Pobieramy.
Nie chce mi się parkour, nie mam już psychy do tego.
Planet Parkour Tutorial. Point Cliff. Level 12.
Tutaj nie powinno być elytry na każdym poziomie, powinno być, że musisz sobie wziąć elytrę po prostu.
Ej, tutaj na końcu jest tutorial do tego, jak zrobić te spadające liście.
Nie narzek.
Co jest na levelu 18.
Poziom 40 spawn point.
No jak? No ej! No mój mózg boli przez ten poziom.
Easy. Natalia, a tak wam teraz powiem, ja nie czytuję.
Wow.
Nie wykorzystuję błędy mapy.
Wykorzystujesz błędy swojego mózgu.
Też.
I jesteś.
Nie mam absolutnego pojęcia.
No chodź tu.
No to wiem, tutaj do tego wodospadu, ale co dalej, to ja nie mam pojęcia.
Chodź.
Na F5 powinno być łatwiej.
Oni tu powinni to oznaczyć, gdzie skakać, jak skoczyć, w którą stronę.
F5 mi wciśnij, a nie E. F5 jeszcze raz. Przed chwilą tu normalnie wskoczyłem. No co ja wam zrobiłem?
To jest długi lot.
Wariaty moje.
O mój Boże, to też nie lubię.
Wypuśćcie mnie, ja chcę iść na melanż.
To?
Ta elytra wkurza! Nie da się robić parkura z elytrą.
Da się.
Nie da się.
To im ściągnij.
A tutaj się leci, a nie robi parkour.
A on robi tam parkura, serio?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Dobra, i tak oto zakończymy odcineczek.
Na górze.
Dziękuję za oglądanie.
Ej, ale Tomek jeszcze nie skończył.
Komentujcie. No i nie będę na niego czekać. Pa.
No co?
Elo.
To elo. Ja już skończyłam odcinek. Spóźniłeś się.
Tymczasem ten marker, który bierze wszystko do siebie.
A ty jesteś po prostu kuźwa chamski, Dawid. Naprawdę.
No co?
A
Gówno.
Zabraniałeś mi cheatować, to teraz będzie zemsta.
najśmieszniejsze jest to, że wiem, że nie skończył.
Zabraniam ci cheatować! Ja po prostu chcę, żebyś tą mapę przeszedł na czysto, idioto, a nie.
<laughs> Zabroniłeś mi cheatować.
A ty jesteś mózgiem, kurwa.
O, dzień dobry wszystkim.
Możesz przestać.
<laughs>
Puść go, puść go. Nie będę.
Przez tą mapę.
To nie tak, że mam włączonego OBS-a.
Ja nie...
To nie tak, że mam włączonego...
To wcale nie tak, że dalej nagrywasz. No tak, ja wiem, że dalej
<laughs>
No on...
nagrywasz.
I ten zesrany marker.
Ja nie włączyłem, mnie serio przez tą mapę głowa boli.
No ty gnój. Marker, wymień majtki lepiej.
Chłopie, ten mikrofon kosztował 169 zł, o co ci chodzi?
<laughs>
<laughs> Dawid mówi coś o gaciach. Tomek.
Tomek, ten mikrofon.
Ten mikrofon kosztował 160 zł, o co ci chodzi?
Bo nie zrozumiałem. Mnie głowa boli przez ten serwer, przez tą mapę. Jest po prostu...
Przez to cię boli?
Przez testosteron.
Przez tą mapę, przez ten level.
Natalia, przez testosteron. On jest za stary już po prostu.
Mogę pobrać jeszcze pierwszą część tej mapy.
Nie.
Umrzyj.
Umrzyj dokładnie.
Chętnie.
Prawie.
Ok, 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 ok. Patrzcie.
No. Ja się do was tepę.
Patrzcie i podziwiajcie.
Dobra.
No, oddaj!
Tomek już ostatnie kroki widzę.
Zamknij się.
Aj, lagi mam.
Czekaj.
Co jakiś czas FPS-y mi spadają do zera. Tak na milisekundę.
Ej, tak sobie myślę, czy nie zrobić z tego jednego wielkiego odcinku.
Kto by to obejrzał? Błagam. Nie opłaca się. Szatan.
Je. To ta mapa.
No przecież to jest gwiazda śmierci w Star Warsie.
<laughs>
Tutaj jest ta pierwsza część. Ładnie wygląda w sumie ta pierwsza.
Nie, nie chce mi się.
No to, no faktycznie.
Ja kończę odcinek. Markeret już przeszedł. Dobra, dziękuję za oglądanie. Cześć wszystkim.